Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam bronie, które zostały usunięte z GTA 5. Zaczniemy od karabinu, którego nazwa oraz cena nadal widnieje w sklepie z bronią i dodatkowo w plikach gry znajdziemy jego ikony oraz render. Istnieje także mod, który dodaje tę broń, dzięki czemu możemy zobaczyć, jak mogła ona wyglądać. Za pomocą trainera możemy zespawnować katanę, jednak nie będziemy mogli jej używać. W plikach istnieją także wzmianki o mieczu, jednak jedyną replikę znajdziemy w domu Lestera. Istnieje teoria, że w GTA 5 miał pojawić się miotacz ognia, jednak ani w grze, ani w plikach go nie znajdziemy, a pojawia się on jedynie przez chwilę w grze, w którą gra syn Michaela. W grze znajdziemy ciekawy plik, który zawiera tekstury niektórych nieużywanych broni i znajdziemy tam m.in. gaśnicę, megafon, lasso, siekierę, łopatę oraz klucz do rur. Za pomocą trainera możemy sprawić, że będziemy mogli używać gaśnicy. Nie ma ona swojej ikony i nie widać jej z pierwszej osoby oraz nie zadaje obrażeń. Możemy za jej pomocą ugasić ogień.
Hey, fuck you, bitch.
W plikach znajdziemy ikonę megafonu, więc miała być możliwość jego używania. Pojawia się on przez chwilę w jednej z misji oraz znajdziemy go w domu Lestera.
And we'll talk like gentlemen.
W plikach znajdziemy także model siekiery, a w grze pojawia się w napadzie.
Stuck! I gotta bust it down! Okay, ready up!
Oraz w kilku innych miejscach, np. w garażu Michaela.
Łopata pojawia się w kilku scenach, jednak nie możemy jej używać. W jednej z cutscenek pojawia się także kilof, którego również nie jesteśmy w stanie użyć.
That's ridiculous.
How long are you gonna keep lying for, Mikey, huh? When's it gonna stop? What happens in the dark comes out in the light.
Oh, give it a rest, Trevor. There's nothing there.
Klucz do rur początkowo pojawiał się tylko w jednej z misji, jednak później dodano go do GTA Online. Za pomocą trainera możemy go używać również w trybie dla pojedynczego gracza.
I will! I will! Please don't hit me!
That shit ain't real.
W plikach znajdziemy jeszcze informacje o kilku innych nieużywanych broniach. W grze oraz w plikach znajdziemy wiele tekstur, na których są bronie z gry Max Payne 3, jednak prawdopodobnie nigdy nie miały one zostać dodane do GTA 5. Na koniec pokażę Wam kilka artworków, na których znajdą się bronie, których nie ma w grze. A to już na tyle w tym odcinku, cześć!